Łukasz Ostrowski, Sento Auta, witam. Dzisiaj Ford Ka. Ford Ka z 2009 roku z benzynowym silnikiem 1.25, czyli chyba ten najbardziej poszukiwany. 69 koni mechanicznych. Ładna, fajna wersja na felgach aluminiowych. Czarny kolor perłowy, lotka. Ładny Ford. Opony całoroczne. Takie, no, pojeżdżą, jest ich jeszcze, więc to też jest zawsze na plus. Obchodzimy sobie małą pchełkę. Tutaj dojdę dalej, żeby całe auto było widać. I zaraz będziemy mieli. Duże to nie jest. No. Idziemy sobie bagażnik zobaczyć. O kurde, nawet z klucza się otworzył. Fiu, fiu. No. Roletka, bagażnik. No słuchajcie, to jest auto pokroju Twingo, Fiat 500 i tak dalej. Fiat Panda na przykład. O. No. Otwieramy sobie. Mamy fajne fotele, niepomęczone, fajna tapicerka. Drugi rząd. Dwa zagłówki, więc samochód, dwa mocowania pasu, więc samochód jest czteroosobowy. Dobra. O, wsiadamy, ja sobie tylko fotel cofnę, drzwi zamykam. Klucze mam dwa do tego pojazdu. Dobra, palimy Furmanixa. 123 tysiące kilometrów. No, samochód odpalił, kontrolki gasną, ja muszę tylko sobie ściszyć radio. Ściszam sobie radio. Co tutaj mamy? Mamy klimatyzację tutaj manualną, mamy elektryczne szyby. Nie, nie będzie widać tą siateczkę. Jest podgrzewana szyba jak to w Fordzie. O, właśnie tutaj ten przycisk służy do tego. Słuchajcie, mały miejski samochód, ale fajny. Ma trochę charakteru to auto. Silnik poszukiwany, ludzie Fiesty bardzo chętnie z tym silnikiem 1.25 kupują. 69 koni w takim aucie, słuchajcie, w zupełności. A ma jeszcze jakiegoś tam AUXa, wiadomo, ręczny. Biegów ma 5 do przodu, 1 do tyłu. No więcej nie trzeba do takiego bączka. Dobra, idziemy, podnosimy sobie maskę, pokażę Wam ten silnik. Kwity, wszystko jest do samochodu, więc pełen luz. Jak ty się tu otwierasz? O, zobaczcie. Ubrudzone, ukurzone. Ładnie równo chodzi, cyka sobie silniczek. Pstęk. No i mamy to. Ford Ka. Ford Ka.